Witam serdecznie, z tej strony Szeryf Tomek. Dzisiaj wracamy do cyklu Szeryf o prawie i odcinek ten nazwę Kradzież niejedno ma imię. Zresztą zobaczycie dlaczego. Być może nawet będą dwa odcinki na ten temat. Zobaczymy, jak tam wyrobię się z, cza- z czasem. Nie chcę, nie chciałbym przedłużać za bardzo. Aha, oj, przepraszam, dostałem y, ciekawą wiadomość, y, ale to prywatnie, dobra, mniejsza o to. Y, dzisiaj omówimy sobie kolejny rozdział, tym razem o kradzieży. Za chwilę się dowiecie, dlaczego będę, bo ja może w następnym się dowiecie. A zobaczymy jeszcze. Kradzież, przywłaszczenie, działanie pod wpływem alkoholu. To jest kolejny rozdział książki sędzi Anny Marii Wesołowskiej. I przechodzimy do historii. Kuba miał czternaście lat, gdy po raz pierwszy ukradł sąsiadce sto złotych. Potrzebował pieniędzy na piwo. Kolegom należał się rewanż. Matka naprawiła szkodę, uprosiła sąsiadkę, żeby nie powiadomiła policji. Kuba nawet nie przeprosił. Uważał, że nie ma za, za co, przecież nie zabrał całej emerytury. Nie poniósł odpowiedzialności, mimo że popełnił wykroczenie. No właśnie, kradzież to jest, nie wiem, czy to jest jedyny, w każdym razie na pewno jeden z niewielu czynów, że do pewnej wartości jest wykroczeniem, a od pewnej jest przestępstwem. I w momencie pisania książki, to jest dwa tysiące osiemnasty albo dziewiętnasty rok, to było pięćset złotych. Chyba dalej tak jest, natomiast ma się zmienić to w związku z inflacją na osiemset. Już się w jednym z poprzednich odcinków wypowiadałem, że to z jednej strony dobrze, z drugiej źle. Natomiast dokładnie to jest artykuł sto dziewiętnasty Kodeksu Wykroczeń. Brzmi on następująco. Kto kradnie lub przywłaszcza cudzą rzecz ruchomą, jeżeli jej wartość nie przekracza pięciuset złotych, podlega karze aresztu, ograniczenia wolności albo grzywny.
I od razu tutaj trochę terminologii. Kradzież jest to zabór cudzej rzeczy w celu przywłaszczenia. Albo jeszcze prościej mówiąc, jest to zabór mienia w celu przywłaszczenia, cudzego mienia. Zabór jest to przejęcie władztwa nad rzeczą, czyli to jest, można powiedzieć, odpowiednik cywilnoprawnego posiadania w złej wierze. Przejęcie rzeczy w swoje władanie zakłada uniesienie i przeniesienie cudzej rzeczy, zmianę jej położenia, wzięcie w rękę, włożenie do swojej torby lub kieszeni lub przeniesienie jej w inne miejsce. Celem działania sprawcy jest przywłaszczenie, co oznacza, że zamierza on zawładniętą rzeczą postąpić jak z własną, na przykład sprzedać, podarować, wykorzystać w inny sposób. Cudzą rzeczą jest każda rzecz, którą sprawca nie ma prawa wyłącznie rozporządzać. Mogą to być nie tylko pieniądze, ale również karta uprawniająca do podjęcia pieniędzy z bankomatu, jeżeli ma ustalony limit nie przekraczający pięćset złotych. W zakresie tego wykroczenia wchodzi również uzyskanie programu komputerowego w celu osiągnięcia korzyści majątkowej, gdy wartość programu nie przekracza pięciuset złotych. Hmm. Może kiedy indziej o tym nagram. W każdym razie gdzieś czytałem, że zgodne z prawem jest i na przykład posiadanie filmów pobranych za darmo z internetu, natomiast do, do własnego celu, ale Windowsa to już, to już jest czyn zabroniony, ale to może kiedyś, jeżeli będzie zainteresowanie na ten temat. Przywłaszczenie cudzej rzeczy polega na tym, że sprawca ma w swoim posiadaniu rzecz legalnie, lecz nieuczciwie nią rozporządza. Kara. Za to wykroczenie można wymierzyć karę aresztu, ograniczenia wolności albo grzywny. Areszt może trwać od pięciu do trzydziestu dni, ograniczenie wolności może trwać miesiąc, grzywna nie może wynosić, grzywna może wynosić od dwudziestu do pięciuset złotych. Kodeks wykroczeń przewiduje jeszcze karę nagany. Nieświadomo... A i tutaj pani sędzia napisała jeszcze wytłuszczonym drukiem, konkretniej nieświadomość tego, że czyn jest zagrożony karą, nie wyłącza odpowiedzialności.
No to jest pewne rozwinięcie paremii ignorantia juris noscet z łaciny, czyli nieznajomość prawa szkodzi. Niewątpliwie tak jest. Artykuł ósmy Kodeksu Wykroczeń przewiduje, że na zasadach opisanych w ustawie odpowiada ten, kto za czyn zabroniony, kto popełnił czyn zabroniony po ukończeniu siedemnastu lat. No tak, dokładnie tak jest. Za czyn odpowiedzialność odpowiada się jak dorosły po ukończeniu siedemnastu lat. Natomiast jeżeli jest to poniżej siedemnastu lat, to sprawą generalnie zajmuje się sąd rodzinny i to podlega pod ustawę postępowanie w sprawach karnych dla nieletnich, jeżeli nie przekręciłem. Czternastoletni Kuba powinien odpowiedzieć przed sądem dla nieletnich. Dokładnie tak. Wykroczenie polegające na zaborze mienia traktowane jest przez ustawę o postępowaniu w sprawach nieletnich, właśnie. Ustawa o postępowaniu w sprawach nieletnich jako czyn karalny, a wobec tego możliwe jest nawet umieszczenie sprawcy w zakładzie poprawczym. W praktyce jak ktoś pierwszy raz coś takiego przeskrobie, to raczej do przysłowiowego poprawczaka nie trafi. Całkiem możliwe, że otrzyma kuratora jakiegoś, ale o kuratorach też może kiedy indziej, jeżeli będzie zainteresowanie. Środek ten stosuje się wówczas, gdy przemawia za tym wysoki stopień demoralizacji. Dokładnie to, o czym mówiłem. A inne środki wychowawcze okazały się nieskuteczne. Kuba w tym czasie stwarzał problemy wychowawcze, wagarował, yy, popalał papierosy, ale w konflikt z prawem wszedł po raz pierwszy. Sąd mógł zastosować łagodniejszy środek niż zakład poprawczy, na przykład udzielić... O, to jest tutaj sędzia Wesołowska wymienia, co może zrobić sąd rodzinny w sprawach nieletnich.
W postępowaniu karnym w sprawach nieletniego, w sprawie nieletniego może udzielić upomnienia, może zobowiązać do określonego postępowania, zwłaszcza do naprawienia wyrządzonej szkody, przeproszenia pokrzywdzonego, zaniechania używania alkoholu lub innego środka, ustanowić nadzór odpowiedzialny rodziców, nadzór, nie wiem szczerze mówiąc co to jest, a najwyżej jeżeli będzie jakieś zainteresowanie, o co chodzi w tym nadzorze odpowiedzialnych rodziców, to rozwinę temat następnym razem. Nadzór organizacji młodzieżowej, społecznej, nadzór kuratora, to jest to, o czym mówiłem. Skierować do ośrodka kuratorskiego, orzec umieszczenie w młodzieżowym ośrodku wychowawczym. W wypadku Kuby szkoda została naprawiona przez matkę, ale sąd mógł go zobowiązać do przeproszenia sąsiadki i zaniechania picia alkoholu. Chłopak dostałby jasny przekaz: popełniłeś błąd, musisz to naprawić, jesteś dzieckiem, nie wolno ci pić alkoholu. Nadopiekuńczość matki, jej źle pojęta troska spowodowała, że Kuba był przekonany, że yy, kiedy nie ma się osiemnastu lat, to jest się bezkarnym, a poza tym mama wszystko załatwi. No nie, nie jest się bezkarnym. Tutaj zostały wymienione przed chwilą środki, jakie może zastosować wobec małoletnich. Sąd wobec małoletnich poniżej siedemnastego roku życia, ściśle mówiąc, sąd rodzinny, ponieważ sąd rodzinny się wówczas takimi przypadkami zajmuje. Co ja tutaj jeszcze mogę ciekawego powiedzieć? No jest to problem w jakimś sensie, jak matki są na, nadopiekuńcze, jak ogólnie rodzice są nadopiekuńczy. Też spotkałem się z przypadkiem, gdzie no stary byk był, znaczy no w cudzysłowie stary byk, no osoba pełnoletnia. Sąd orzekał rozmaite kary, rodzice płacili za tą osobę, aż w końcu yy, oczywiście ten chłopak brykał sobie dalej, już nieważne co on tam przeskrobywał, w każdym razie za, dostawał grzywny za różne wybryki. Aż w końcu adwokat sam nieoficjalnie sędziego poprosił, żeby yy, orzekł karę ograniczenia wolności w postaci prac społecznych.
I wówczas tam odpowiednią ilość godzin, z tego co pamiętam, to dwadzieścia to jest minimalna ilość. I wówczas, no jak ręką odjął, no się okazało, że był to środek no, skuteczny jak najbardziej. O, jedziemy dalej z tekstem. Rok później Kuba ukradł telefon koledze o wartości pięćset pięćdziesiąt złotych. O, to już tutaj przekroczył, już było przestępstwo i sprzedał go za sto złotych, by mieć pieniądze na alkohol. Tym razem było dokładnie, tutaj jest ta granica, została przekroczona pięciuset złotych. Wobec tego no to już było przestępstwo, to już sprawa, no mówiąc w uproszczeniu, jest dużo poważniejsza niż wykroczenie. Generalnie wykro-, za wykroczenie maksymalną karę, jaką można otrzymać, to jest miesiąc aresztu. No, czyli generalnie pobytu, mówiąc w uproszczeniu, w zakładzie karnym. Natomiast za przestępstwo jest, yy, kary pozbawienia wolności wynoszą od miesiąca do, do lat piętnastu. Jest kara dwudziestu pięciu lat więzienia, no i jest dożywocie, ale to są dwie osobne kary. Mniejsza o to, już nie pamiętam, czy kiedyś o tym mówiłem, czy nie, wolę się czasem powtórzyć. Tak, jest to przestępstwo, kradzież jest to przestępstwo zagrożone karą od trzech miesięcy do pięciu lat pozbawienia wolności. Rodzice kolegi zgłosili sprawę na policję. Sąd rodzinny zastosował nadzór kuratora sądowego. Mimo jego wysiłku i skierowania chłopaka do poradni terapeutycznej nie zmienił swojego zachowania. Pił coraz częściej, twierdząc, że piwo to nie alkohol. O, to, to może jakieś rosyjskie pochodzenie miał. Dwa lata później chłopak został zatrzymany w trakcie włamania do samochodu sąsiada. Zabrał pozostawiony na siedzeniu laptop. Był pijany i agresywny. To od razu mówię, że kradzież z włamaniem to już liczy się według kodeksu karnego trochę inaczej jak kradzież. Jeszcze mamy też, wyróżnia kodeks karny krótkotrwały zabór mienia się to przestępstwo chyba nazywało.
Co tam jeszcze? Omówię triadę rozbójniczą, ale to chyba w następnym odcinku, bo już piętnaście minut mamy nagrywania. Skończył siedemnaście lat, więc odpowiadał przed sądem karnym jak dorosły. Ech, szczerze mówiąc, interesuje mnie tutaj kwestia też tego typu, czy biegły psychiatra jakiś go zbadał, czy tutaj nie ma, nie miał na przykład kleptomanii. No ja bym jako adwokat na pewno o to wnosił, jeżeli coś takiego nie miało miejsca. Bo po prostu no to takie rzeczy się leczy generalnie. Na pewno jak, jakaś by to była okoliczność łagodząca. Hmm. Przepraszam, skończył siedemnaście lat, odpowiadał jako dorosły. Zarzucano mu kradzież z włamaniem, przestępstwo zagrożone karą do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Dokładnie tak jak mówiłem, jest kradzież, a kradzież z włamaniem to, to dwa różne przestępstwa. Kuba bronił się twierdząc, że kradł dlatego, że musiał pić, to było silniejsze od niego. Po kilkumiesięcznym pobycie w areszcie podzielił się z sąsiadem swoimi przemyśleniami. To wszystko przez alkohol. Powiem tak. Generalnie mm, czytałem, że są na to jakieś badania, ale widząc też po jakichś tam znajomych, to jest to prawda, że im wcześniej zacznie się inicjację alkoholową, tym jeżeli się zacznie jako niepełnoletni, tym jest znacznie większe prawdopodobieństwo wpadnięcia w alkoholizm. Tam mówi, że nie wie dlaczego pił, tam się uzależnił i że nie podchodził do tego poważnie. Mówi, że w pewnym momencie się mu wymknęło to po, poza kontrolę, że teraz żałuje i że nie rozumie, dlaczego za laptopa, którego nawet nie zdążył zabrać, wsadzają do więzienia. Inni kradną miliony i nic. Ech. No, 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 co, co ja mam tutaj powiedzieć? No, Jeżeli przełamał zabezpieczenia, to to już, to już w tym momencie jest to kradzież z włamaniem. Chociaż, a już na pewno usiłowanie kradzieży. I to już, no, no usiłowanie to na sto procent, ale co on tam mówi, dla, nie zdążył zabrać. Dobra, no nawet jeżeli to prokurator zakwalifikował jako, nawet jeżeli prokurator zakwalifikował ten czyn jako usiłowanie, no to usiłowanie jest tak samo karalne teoretycznie w tych samych przedziałach, że tak powiem, czasowych, mówiąc kolokwialnie, te same kary są za usiłowanie, jak i za sprawstwo. On mówi, że to jest niesprawiedliwe. Możliwe, że o tym kiedyś już mówiłem. Do końca życia będę pamiętał takie zdanie profesora, który się zajmuje filozofią prawo, prawa, zresztą profesora Sławomira Tkacza. No, myślę, że mogę śmiało powiedzieć nazwisko. I generalnie tutaj ten sprawca mówi, że to jest niesprawiedliwe. No to właśnie, kto mówił profesor Tkacz, tam gdzie się zaczyna miłosierdzie, to tam się kończy sprawiedliwość. Więc to, że on trafił do więzienia, to jest jak najbardziej sprawiedliwe. I tutaj mówi, w areszcie jest mi źle, brakuje mi wolności, kiedy wyjdę, nie będę pił, obiecuję. Wiem, że to żaden problem. Hmm. No, to, to wiele osób tak mówi. Problem w tym, że chłopak z pobytu w areszcie nie wyciągnął e, żadnych wniosków. Co zrobić z takim Kubą? O, i tutaj pani sędzia przywołuje Platona. Powiedział, że żaden rozumny sędzia nie karze z tego powodu, że popełniono występek, lecz w tym celu, aby go więcej nie popełniono. W pełni się zgadzam. Jak pomóc chłopakowi? Jakie środki podjąć, aby przestał krzywdzić siebie i innych? Czy na wolności rzeczywiście przestanie pić? Hmm. Śmiem wątpić, że przestanie pić, ale życzę mu tego. Biegła psycholog miała wątpliwości. Oskarżony wykazuje bagatelizujący stosunek do problemu alkoholowego. No to widać już po nim było. Cechy uzależnienia występują u niego od trzech lat. Ciągi picia przekraczały okres trzeźwości. Występowała już potrzeba picia na kaca, a w przypadku odstawienia alkoholu Pocenie się trudności ze snem. Trzyletni okres, kiedy Kuba powracał do picia i przestępstw, nie był w stanie podporządkować się normom i rygorom, dał podstawy do rozpoznania osobowości nieprawidłowej. Oznacza to, że utrwalone cechy zachowań są bardzo trudno odwracalne. Jedynym ratunkiem dla Kuby jest leczenie odwykowe. No, ja bym się tutaj zastanawiał, tak jak wcześniej mówiłem, czy tutaj nie wchodzi w grę jakaś kleptomania też do tego. I to w ośrodku zamkniętym. Kuba został skazany na dwa lata pozbawienia wolności. Działanie pod wpływem alkoholu było okolicznością obciążającą. Dokładnie tak. Sobie ludzie z tego przeważnie nie zdają sprawę, ale tłumacząc się przed sądem, że byłem pijany, to wy się tak na dobrą sprawę wkopujecie, bo to jest okoliczność obciążająca, a nie łagodząca. Kara, karę będzie odbywał w systemie terapeutycznym na oddziale odwykowym. Hmm. Jest system terapeutyczny, jest to jedno z oddziaływań, to jest właśnie przeznaczone dla osób skazanych na karę pozbawienia wolności, które są po prostu uzależnione, czy to od narkotyków, czy, czy od, od alkoholu. W systemie terapeutycznym odbywają też karę pozbawienia wolności osoby skazane za pedofilię również. Jest to traktowane faktycznie jako uzależnienie. Mamy oddziaływanie terapeutyczne, mamy programowane oddziaływanie i mamy oddziaływanie zwykłe. Programowane oddziaływanie jest przeznaczone dla osób, które, no mówiąc kolokwialnie, chcą współpracować z administracją zakładu karnego. Natomiast zwykłe to jest dla osób, które nie chcą tego robić. No i siłą rzeczy na programowanym oddziaływaniu są jakieś, mają tam programy resocjalizacyjne, dużo więcej ich tam mają generalnie, szkolenia zawodowe, bajery rozmaite, te, tego, tego typu rzeczy. Poza tym jest o wiele większa szansa, że wyjdzie się na zwolnienie warunkowe.
Tutaj pani sędzia pisze, że to da mu szansę wyjścia z nałogu. Szansę mu to da, aczkolwiek no, z nałogu trzeba po prostu chcieć wyjść. Na wolności mimo wysiłków kuratora nie potrafił z niej skorzystać. No, niewątpliwie tak. No. No to w pewnym momencie musiał do zakładu karnego trafić. Młodzieży uzależnionej od alkoholu przybywa. Zaczyna się bardzo wcześnie, często już w szkole podstawowej. Teraz jak zlikwidowali gimnazja, to, to już na pewno się w szkole podstawowej zaczyna. To sprzyja temu brak nadzoru rodziców, rozluźnienie atmosfery w szkole. Jakie są tego efekty? Liczba uzależnionych od alkoholu w Polsce to około osiemset tysięcy. No, spodziewałem się, że są to ilości idące w miliony, ale skąd ma pani sędzia takie dane, nie, nie mam pojęcia, nie widzę tutaj sprecyzowania, ale to, to jestem pozytywnie zaskoczony poniekąd, myślałem, że więcej. Osób pijących szkodliwie jest około dwóch i pół miliona. Aha, to może o, to miałem na myśli. Półtora miliona dzieci wychowuje się w rodzinie alkoholików. Liczbę ofiar przemocy domowej w takich rodzinach szacuje się na dwa miliony osób. Dodam od siebie, że kolega, który jest policjantem, on twierdzi, już z kilkunastoletnim stażem, on twierdzi, że generalnie dziewięćdziesiąt procent, znaczy to mniej więcej, to nie są jakieś ścisłe statystyki, ale zdecydowana i to taka naprawdę bardzo, bardzo zdecydowana większość czynów zabronionych, które są popełniane, to są popełniane właśnie pod wpływem alkoholu. Kierunek tego zjawiska jest zatrważający. W drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych spożycie napojów alkoholowych ustabilizowało się na poziomie siedem osiem litrów stuprocentowego alkoholu na jednego mieszkańca. Obecnie przekracza jedenaście litrów. Przed, przed wojną czytałem, że to było półtora litra, a w P R L-u w największym, w takim najbardziej pijanym okresie to było dziewiętnaście litrów. Więc no jest lepiej, ale tylko no to jest właśnie statystyka, że jeden nie pije nic, a inny pije za dziesięciu. Wzrost spożycia alkoholu wśród młodzieży od piętnastego do dziewiętnastego roku życia jest istotnym źródłem wysokich zysków przemysłu piwnego.
W ciągu roku we wszystkich stacjach telewizyjnych wyemitowano dwa i pół tysiąca godzin reklam piwa, na które wydano prawie półtora miliarda złotych, podczas gdy na profilaktykę rodzinną i szkolną brakuje pieniędzy. No tak, no nie podważam tych informacji, natomiast wiadomo, no, nie da się po prostu zakazać alkoholu. Alkohol jest z nami od zawsze. Alkohol zresztą w średniowieczu to piło się piwo takie jednoprocentowe i to wszyscy pili. Tak gdzieś do dziewiętnastego wieku. Yy, dlatego, że to chodziło o kwestie sanitarne. Wszyscy włącznie z dziećmi. Dlatego to tak naprawdę od was zależy, czy pozwolicie na to, aby dorabiano się waszym kosztem. Świetny psycholog Andrzej Wojciechowski, specjalista w zakresie rozwiązywania problemów alkoholowych, mówi: alkohol jest wspaniałym środkiem rozwiązującym. Rozwiązuje on małżeństwa, rodziny, przyjaźnie, konta bankowe i komórki mózgowe. Nie rozwiązuje tylko żadnych problemów. Myślę, że wszyscy się zgodzimy. No tak, jest niewątpliwie tutaj masę problemów z alkoholem. Dobra, odcinek się przedłuża. Czyli jednak e, zapowiadam drugą część. Będę omawiał chyba wszystkie czyny, e, pod którymi potocznie się kradzież rozumie, ale to wkrótce. Jeżeli będą jakieś pytania, to bardzo proszę. W następnym odcinku też zamierzam między innymi Łukaszowi Adamskiemu odpowiedzieć wreszcie na pytanie dotyczące picia denaturatu. Ale to, żeby nie przedłużać, w następnym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.